Korwin-Mikke znów szokuje. Przy Banderze Hitler to rozsądny polityk. Janusz Korwin-Mikke. Przy Banderze Hitler to rozsądny polityk. Porównywanie Stefana Bandery do Adolfa Hitlera jest niedopuszczalne, pisze Janusz Korwin-Mikke. Poseł i jeden z liderów Konfederacji w mediach społecznościowych zabrał też głos na temat Lwa Trockiego. Porównywanie Stefana Bandery do Adolfa Hitlera jest niedopuszczalne. Przy Banderze Hitler to rozsądny i umiarkowany polityk, napisał na Twitterze Janusz Korwin-Mikke. Janusz Korwin-Mikke, Bandera to raczej Himmler. Zdaniem polityka, Bandera to raczej Himmler. Jak tłumaczy jeden z liderów Konfederacji, Bandera, tak jak i nazistowski zbrodniarz, to człowiek nienawidzący i gotowy wymordować Polaków, Rosjan, Żydów i wszystkich wrogów narodu ukraińskiego. W podobnym tonie Korwin-Mikke wypowiedział się na temat Lwa Trockiego, jednego z twórców Z S R R. Porównywanie Lejby Bronsteina Lew Trocki do Adolfa Hitlera jest niedopuszczalne. Przy Trockim Hitler to rozsądny i umiarkowany polityk. Trocki to raczej Himmler, nienawidzący i gotowy wymordować socjal gwiazdka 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 kratów, liberałów, konserwatystów. Tych, co nie chcieli komunizmu, czytamy. Wpisy Korwina spotkały się z krytyką internautów, którzy wezwali polityka do odejścia od tego rodzaju retoryki. Przecież ja tu napisałem tylko o Trockim, nic o Hitlerze. Gdy napiszę, że dziecko jest wyższe niż metr, to ja piszę o dziecku, czy o metrze? Hitler służy tu jako miara. Przez nie można porównywać, rozumiem, że byłby nieporównywalnie większym zbrodniarzem, odpisał Janusz Korwin-Mikke. Korwin-Mikke o masakrze w Buczy, skąd wiadomo, że mordercami byli Rosjanie? To kolejny budzący kontrowersje wpis polityka Konfederacji. Na początku kwietnia Janusz Korwin-Mikke zabrał głos w sprawie masakry w Buczy, gdzie Rosjanie dopuścili się ludobójstwa na cywilach. Jest to typowe błędne koło. Takie zdjęcia mają udowodnić, że Rosjanie są zbrodniarzami. A skąd wiadomo, że mordercami byli Rosjanie, a nie Ukraińcy? Jak to, skąd? Bo przecież wiadomo, że Rosjanie są zbrodniarzami. Szkolny błąd logiczny. Ludzie zaślepieni go nie widzą, napisał polityk na Twitterze.